Zupa szczawiowa z jajkiem.
Zamawia pogodę, może w piątek, może w środę.
To jest szczaw. Można go spotkać na łąkach i na miedzach. Charakterystycznym dla szczawiu jest jaskółczy ogonek. Drugą charakterystyczną rzeczą jest kwaśny smak.
Drużyna na szczaw.
Poniedziałek powraca, codziennością szkoła, praca. Jedną na to mam radę, którą śpiewam balladę. Po ulicach chodzę, mijam ludzi na mej drodze. Tęczy ciepłą aleją, wracam w góry jesienią. A deszcz pada i pada na mą głowę, w kroplach myśli mam kolorowe. A deszcz pada i pada na mą głowę, w kroplach myśli mam kolorowe.
Szczaw jaki jest, każdy widzi. Ale z drugiej strony często używamy go w znaczeniu pejoratywnym. Mówimy ty szczawiu, w sensie ty młody człowieku, ale również spadaj na szczaw. No, nie jest to najfajniejsze dla szczawiu, ale najważniejsze ze szczawiu jest, proszę Państwa, zupa. A do zupy potrzebne są
Szczaw!
Śmietana i przyprawy!
Jarzyna!
Jajka!
Ziemniaki! Ostre noże!
I apteczka.
Kolorowa sukienka, noc polana uśmiechnięta, przy ognisku już herbata, chmury mówią koniec lata. Księżyc nad dolinami nas zaplata.
Kosmykami siedzimy tak na łące, losy wiatru ogień plącze.
Tak?
Podróży do przyjaźni zabieram ze sobą garść wyobraźni.
Tak podrobisz? Tak?
Moją duszę tułacza chusteczkę, bo czasem płaczę. Serce nutami tkane, w kieszeni listy niewysłane, kolorowe wachlarze, gitarę pełną marzeń. Na latawcu skrzydlatym myśl posyłam jak kwiaty, przymarznięte grzeje ręce, wiatr warkoczem życie biegnie. Noce są nieprzespane, trudno w góry ruszyć.
Można dodać także trochę pokrzywy.
Trudzony, czeka do mnie w połoni. Podróży do przyjaźni zabieram
Jajka dzielimy na ćwiartki i wkładamy do talerza.
duszę tułacza, chusteczkę, bo czasem płaczę. Serce
Można dawać szczaw. Moim zdaniem. Dawać szczaw. Dajcie mi szczaw.
Już lecę. Poradzisz sobie?
Pokrzywa.
Podróży przyjaźni zabieram ze sobą garść wyobraźni.
Pokrzywę, o.
Moją duszę tułacza chusteczkę, bo czasem płaczę. Serce
I myju, myju tu, i pucu, pucu tam.
I pucy, pucy tam. Ma ciałko być na gach.
Nie, jeszcze raz. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. I siup, i bum, i siup, i bum. Pieszczoszki plecków raz, pieszczoszki plecków dwa. Specjalny względ dla płci. Piku, miku, froku, szo.
Mamy na chleb.
W kieszeni listy niewysłane, kolorowe wachlarze, gitarę pełną marzeń. Podróży do przyjaźni zabieram ze sobą garść wyobraźni. Moją duszę tułacza chusteczkę, bo czasem płaczę.
Serce nutami tkane, w kieszeni listy niewysłane, kolorowe
Ukochanym druhnom.
Smacznego, kochani druhowie.
Niech wam
Wyjdzie na wdzięki, kochane druhenki.
nasz dzięki.
Niech wam wyjdzie na zdrowie, kochani druhowie.
Smacznego, kochana kadro.
I nie kochana też.
Smacznego. Bardzo dobre.
Czasem płaczę. Serce nutami tkane, w kieszeni listy niewysłane, kolorowe wachlarze, gitarę pełną marzeń. W podróży do przyjaźni zabieram ze sobą garść wyobraźni, moją duszę tułaczę, chusteczkę, bo czasem płaczę. Serce nutami tkane, w kieszeni listy niewysłane, kolorowe wachlarze, gitarę pełną marzeń.